Chyba najważniejszym elementem w boksie jest przemieszczenie na nogach, czyli praca na nogach. Nie ma ataku bez prawidłowego ustawienia nóg, nie ma obrony, nie ma po prostu prawidłowego zadawania nawet ciosów. Nie chodzi tylko o to, czy zawodnik chodzi na tych nogach prawidłowo, ale też nie ma podstaw w nogach, nie ma dobrych ciosów. Każde szkolenie musi się zaczynać od pracy na nogach. Pokażemy tu parę elementów, od których uważam, że powinno być początek, zaczyna się początek pracy każdego zawodnika. Zaczniemy od ruchu do przodu. Pierwszy krok zawsze musi nastąpić nogą wykroczną. Druga noga dochodzi na ten sam dystans. Czyli jak lewa noga dochodzi na 5 cm, na tyle samo musi dojść prawa noga. Wtedy zawodnik ma cały czas pozycję na zadawanie ciosu, wtedy ma równowagę. Nie może być tak, że zawodnik zrobi krok na 5 cm lewą nogą i 20 na przykład prawą. Wtedy po prostu nie ma równowagi. Bardzo łatwo takiego przeciwnika zrzucić. Wtedy nie ma też pozycji na zadanie akcji. A umówmy się, że każdy krok, każdy ruch nogami musi być przygotowaniem do własnej akcji. Czy to będzie kontratak, czy to będzie akcja w ataku. Nie robi się pracy nóg tylko dla samej pracy nóg. I to samo zrobimy do tyłu, czyli do tyłu zaczyna prawa noga, lewa dochodzi. Nie mogą nogi być za wąsko, nie mogą być za szeroko. Ruch zawodnika w lewo. Tak samo zaczyna lewą nogą, prawa dochodzi. Krok w prawo, tak samo. Prawa noga zaczyna, lewa dochodzi. Prawa noga zaczyna, lewa dochodzi. Bardzo ważne, żeby ten dystans pomiędzy nogami, odpowiedni dla każdego oczywiście zawodnika, się utrzymywał. Każdy zawodnik ma swój rozstaw nóg, jednemu pasuje troszeczkę szerzej, to bardziej zawodnicy, którzy idą do przodu, niższy, którzy muszą stać twardo na nogach, którzy idą do półdystansu, którzy stoją w bardziej frontalnej pozycji. Dla zawodnika, który jest wysoki, który boksuje w większości ciosami prostymi, te nogi troszeczkę mogą być wężej. Jakie mogą być błędy? Dlaczego w taki sposób? Przy ruchu Zawodnika w prawo, jak zacznie zawodnik od kroku lewej nogi, po prostu w tym momencie on jest do, no powiedzmy, do trafienia, do odrzucenia, do wytrącenia po prostu z równowagi. Z tej pozycji nie zada dobrej akcji, z tej pozycji nie zrobi dobrej obrony, bo w każdej chwili można go po prostu wytrącić. Tak samo jak z tej pozycji zawodnik będzie chciał zaatakować przeciwnika, po prostu musi zrobić jakiś ruch i straci po prostu czas na doganianie przeciwnika. Straci po prostu rytm akcji w ataku. To tak samo działa to w drugą stronę. Zaczynamy w prawo, krzyżowanie nóg idzie, przeciwnik tak samo potrzebuje czas na ustawienie, a w boksie nowoczesnym przy tym tempie, przy ilości tych ciosów, na tym najwyższym poziomie, gdzie w każdej chwili zawodnik jest zagrożony, po prostu nie ma szans, żeby popełnić takie błędy. I tak samo do przodu. Do przodu. Jak zaczniemy prawą nogą, to po prostu tracimy tak samo tempo akcji, musimy wskakiwać i narażamy się pod cios przeciwnika, który nas po prostu odrzuci, nawet nie trafiając, bo nie mamy równowagi. Dużo błędów się popełnia przy cofaniu do tyłu. <clears throat> Dużo zawodników zaczyna krok od lewej nogi i tak samo. Jest to po prostu strata czasu. Przeciwnik ma szansę do nas dojść w tym momencie, właśnie w tym pierwszym momencie. Nie będzie czekał, kiedy dojdzie prawa noga do tyłu, prawa noga do tyłu, tylko w tym momencie, kiedy te nogi prawie są skrzyżowane, nas zaatakuje. I przede wszystkim zawodnik, który w taki sposób się porusza, nie ma szans na kontratak. A tak jak mówię, no przede wszystkim praca nóg jest po to, żeby w każdej chwili potrafić zadać cios kontrujący, potrafi wyjść z atakiem z każdej pozycji. W każdej pozycji trzeba zadawać ciosy. Ciężar ciała przenosi się z lewej nogi, ciężar ciała na prawej nodze, opieramy się o lewą nogę, robimy krok w prawo, w prawo albo do tyłu i na odwrót. Kiedy chcemy zejść w lewo lub podejść do przodu, ciężar ciała z prawej nogi przenosimy na lewą. I tak jest w kółko. Na tym się bazuje praca nóg. Kolano troszeczkę zgięte, bo przy wyprostowanych kolanach centrum ciężkości jest troszeczkę w górze i ciężko złapać równowagę.